Witam serdecznie, nowy rok, nowy ja w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Życzę sobie, żebym dużo grał w koda, dużo pił wody i odblokowywał kamuflaże na wypasie. Ale prawda jest taka, że miałem teraz przerwę od Call of Duty i to taką, kurczę, no dwu, trzytygodniową, a w ogóle nie myślałem o tej grze, w ogóle nie oglądałem żadnego kontentu z tej gry, nie wiem, jaka teraz jest meta, nie wiem, co się pozmieniało i powiem wam, że to jest takie dziwne, ale muszę się przyznać do tego, bo zacznijmy nowy rok od tego, że będę w tym roku szczery, ale będę tak mega szczery i nie będę poprawny politycznie i będę mówił, co myślę. I powiem wam, że pomimo tego, że to Call of Duty naprawdę ma potencjał i jest zdecydowanie lepsze niż Call of Duty Modern Warfare dwa, chociaż jest Call of Duty Modern Warfare dwa, tylko po aktualizacji za siedemdziesiąt euro, to niestety nie wiem, o co chodzi i wydaje mi się, że to nie jest moja wina i że to jest wina gry i wszystkich systemów, które są wprowadzone do tej gry, ale Call of Duty przestało mnie angażować. I prawda jest taka, że miałem teraz jakąś tam przerwę i, i w ogóle nie ciągnęło mnie do tej gry. I te wszystkie godziny, które poświęciłem na ten tytuł w tym momencie, e, były przeznaczone tylko i wyłącznie na grind. I powiem szczerze, że chyba znudził mi się już grind w tej grze i w ogóle mi się go nie chce robić. Ja jestem taką osobą, która e, kiedyś zawsze lubiła sobie pograć na przykład w koda godzinkę przed snem. E, I zawsze było fajnie i generalnie miałem taką zasadę, e, że muszę mieć przynajmniej godzinę, żeby pograć w Call of Duty. W Call of Duty mamy coś takiego jak wyzwania dnia. I na dzień dzisiejszy te wyzwania dnia są skonstruowane tak, że warto je robić, ponieważ w ten sposób możemy odblokować wszystkie, wszystkie rzeczy. To jest najgłupszy system progresji, jaki widziałem, ale to jest taka bardzo fajna zagrywka, żeby zrobić to, co robią inne gry, które na przykład y, poniekąd wymuszają na tobie codzienne granie, bo dostaniesz nagrody. I jest taka gra, którą ja miałem, na początku byłem nią zachwycony, potem ją sprzedałem, potem nie grałem w nią miesiąc, potem kupiłem ją na świątecznej wyprzedaży za bardzo mało pieniążków, zrobiłem S B C o ikonę, trafiłem Ronaldinho i Ronaldinho jest już czerwony. I jak to jest, że taka gra, pomimo tego, że ja nie jestem zainteresowany gamblingiem i tak dalej i bardzo tego nie lubię, bardziej mnie angażuje i przynajmniej kiedy ją odpalam i nawet kiedy mam piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, to sobie ją odpalę, pogram, zrobię jakieś obiektywy, dostanę za jakieś głupie, dostanę za to jakieś głupie paczki, w których nic nie trafię, ale dzięki temu na przykład zrobię S B C. Zrobiłem już Zidana, zostały mi cztery składy osiemdziesiąt siedem na Eusebio i to angażuje mnie bardziej. Pomimo tego, że jest strefa w tej grze, której bardzo nie lubię, nie lubię tego całego pack openingu, nie lubię tych różnych rzeczy, to sam gameplay i to, że to jest piłka nożna, angażuje mnie dużo bardziej. Ja naprawdę lubię shootery. Lubię filmy y, o tematyce, w której takiej się strzela, jest tak taktycznie i to, i tamto, ale niestety kod na tych zasadach, na których jest obecnie skonstruowany, w ogóle mnie nie angażuje. Ja pomimo tego, że y, jasne, niektóre przydałyby mi się jeszcze jakieś tam attachmenty do broni, pod Warzona i to, i tamto, to niestety, ale to, że dostaję nagrody za codzienne granie, to w ogóle nie mam ochoty tego robić.
I prawda jest taka, że odpalam koda tylko przy okazji weekendu, kiedy gram ze znajomymi. Call of Duty Warzone w tym roku jest dużo fajniejszy i naprawdę ciągnie mnie do Warzone'a i mam ochotę grać w Warzone'a. Mogę w niego grać solo i mam zamiar niedługo zacząć to robić. E, bardzo fajnie gra się z niego, w niego ze znajomymi, ale jeżeli chodzi o sam multiplayer, to pomimo tego, że mamy te e, kultowe mapy i wiele tych takich zagrywek nostalgicznych w tej grze, e, to to w ogóle nie działa na mnie. I niestety powiem szczerze, że e, wątpię, żeby to się zmieniło w tym roku i jedyne, co będę robił, jeżeli chodzi o multiplayer, to odpalę go raz na jakiś czas po to tylko, żeby nagrać sobie content, tło pod komentarze, które dalej mam zamiar robić. Ale jeżeli chodzi o samo Call of Duty w tym momencie, to jest to gra, która w ogóle mnie nie angażuje. I, i Warzone jest tak naprawdę darmowy. I tak naprawdę te wszystkie rzeczy, które są darmowe w tej grze, bardziej są dla mnie atrakcyjne niż multiplayer. Nie uważam, żeby to była moja wina i nie uważam, żebym się wypalił jako gracz, ponieważ dalej czekam na inne gry, takie jak właśnie XDefiant i kiedy one wyjdą, to wiem, że będę w nie grał. Mam nawet ochotę pograć znowu w Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, w którego już dawno nie grałem. Skończył mi się abonament E A Pro, dlatego też nie grałem. I, i znowu mam ochotę w niego pograć, bo wiem, że ta gra też się poprawia. Jeżeli chodzi o koda, to pomimo tego, że w tym roku mamy naprawdę dużo więcej takiego kontentu, mamy tą komunikację z twórcami, e, która jest troszeczkę dziwna i troszeczkę to jednak jest P R, e, to dalej uważam, że tak naprawdę ta gra robi wiele rzeczy niefajnie. Kiedy ostatnio graliśmy w Call of Duty i zobaczyłem, że znowu podrożały bundle. Znowu, to jest pierwszy raz. To jest pierwszy raz, kiedy sytuacja ekonomiczna na świecie widocznie sprawiła, że Activision nie ma pieniędzy na to, żeby płacić rachunki za prąd, nie ma pieniędzy, żeby opłacać serwery, dlatego są lagi i stwierdzono, że dobrym pomysłem będzie podniesienie ceny bundli z dwa tysiące, z dwóch tysięcy czterystu C O D pointów na dwa tysiące osiemset C O D pointów. Mnie to w ogóle nie interesuje, bo ja bundli nie kupuję i prawda jest taka, że nawet ostatnio Battle Pass mi się nie zwrócił i teraz mam tego kolejnego Battle Passa, ale na pewno go nie skończę, bo grając tylko w weekendy Warzone'a, no nie zrobię go do setnego levelu. Po prostu uważam, że to jest niefajne i C O D jest dalej niezłą grą, ale no niestety coś w nim jest nie tak. Jeżeli mógłbym zajrzeć do tej gry tak bardzo dokładnie i sprawdzić tak naprawdę wszystkie moje spotkania, na jakich mapach były grane, to niestety okazałoby się, że tak naprawdę osiemdziesiąt procent moich spotkań rozegrane zostało na mapie Skid Row. Grałem terminal dziesięć razy, dwanaście razy. Uwierzcie mi, że grałem na Afganie, czyli na mojej ulubionej mapie z Modern Warfare dwa, mniej niż dziesięć razy. Eee, i, I tak naprawdę jest wiele takich map w tej grze, na których grałem tylko kilkukrotnie. I niestety, ale skill-based matchmaking w tym roku naprawdę daje ciała. I co z tego, że dostaliśmy możliwość głosowania na mapy, skoro ciągle co dwa trzy spotkania rozpada się lo-, na lobby i ja znowu będę musiał grać Skid Row. Dlatego po jakimś czasie stwierdziłem, że jeżeli tak to wygląda, to tak naprawdę będę używał tej gry jako platformy do levelowania broni i, i będę po prostu grał Rusta i Shipment, którego nie było na starcie, co jest bardzo głupie i może niech ktoś w końcu zrozumie w Activision, że kiedy jest początek gry i liczy się grind, to Shipment w grze powinien być od razu, a nie trzy tygodnie później, Bo Rust jest ok, ale to jednak nie jest shipment i levelowanie na shipmencie jest zdecydowanie szybciej. Więc niestety tak to wygląda. Więc możecie mówić, co chcecie, że się wypalił, że to już jest po prostu stary dziad i on już niech zacznie grać w gry typu Mario i Zelda. Muszę zagrać w tą nową Zeldę, bo Zelda jest niesamowita. Ale to nie jest to. Nie uważam, żebym był wypalonym graczem. Uważam, że po prostu Call of Duty w tym momencie jest skonstruowany w sposób, który nie angażuje. I najgorsze jest to, że grając w Modern Warfare trzy od samego początku miałem takie poczucie takiego lumpeksu, że gram w taką grę, która po prostu jest takim zlepkiem różnych rzeczy i to nie do końca jest pełnoprawny kod, no bo tak jest. I na początku bardzo doskwierało mi to, że w tym roku nie miałem tego poczucia nowej gry, bo kiedy zaczął się ten kod, to wszyscy biegali w tym skinie tego krzaka, który jest po prostu mega wkurzający, teraz go podobno nie ma w grze, ale generalnie jest to rzecz, która jest moim zdaniem nie do pomyślenia, że jest coś takiego i ja nieraz po prostu psioczyłem na to w Warzone, bo na, na przykład na Ashice były takie sytuacje, w których naprawdę tego skina nie było w ogóle widać i odpala się multiplayer, nowa gra, nowe stare mapy, wszystko zremasterowane, a dookoła mnie są wszystkie te postacie, wszystkie te bundle, które ja znam z poprzedniego koda i w ogóle nie ma tego poczucia nowości. Przenoszenie broni z Modern Warfare dwa do Modern Warfare trzy po to tylko, żeby tak naprawdę wszyscy grali brońmi z Modern Warfare trzy, bo są nie tylko nowe, ale po prostu lepsze, też nie wypaliło. I generalnie, tak podsumowując tego koda, to pomimo tego, że on ma naprawdę potencjał i tak naprawdę jest poprawiony Modern Warfare dwa, to ostatnio bardzo zdenerwowałem się, kiedy zobaczyłem reklamę tej gry na Facebooku, że jest teraz przeceniona o trzydzieści procent na PlayStation i że tam jest pełnoprawna kampania, super fajne zombie i genialny multiplayer. Tak było napisane i, i to był taki marketing tej gry i moim zdaniem on jest nieprawdziwy. Prawda jest taka, że ta gra jest po prostu cholernym D L C i to też nie pomaga tej grze. Jeżeli chodzi o mój tak naprawdę poziom zaangażowania, to on jest niski i będzie tylko niższy. Wątpię, żeby w tej grze zrobiło się coś takiego, żebym miał ochotę w nią grać po prostu regularnie, ale nie no, it is what it is. Akurat nie jest źle, ponieważ dalej mogę tworzyć komentarze Call of Duty, a po prostu jako tło wykorzystywać gameplaye z Warzone'a, ale yeah, it is what it is. Więc dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zaczynam od szczerości. Na dzień dzisiejszy Call of Duty w ogóle mnie nie angażuje. I prawda jest taka, że gdybym mógł dostać koda i nie musiałbym w nim grindować, tylko mógłbym w niego grać dla przyjemności, gra na pierwszym miejscu brałaby tak naprawdę, e, uwzględniałaby moją przyjemność, czyli dobierała mi lobby z fajnym pingiem i bez package burst i tak dalej, bo to, że ja wrzucam gameplaye na YouTube'a, w którym nie ma package burst, to wynika tylko z tego, że raz na osiem spotkań trafiło się takie spotkanie, w którym grało się fajnie i mogłem sobie fajnie pozabijać. E, więc jeżeli ta gra pozmienia różne rzeczy e, i zacznie troszeczkę bardziej myśleć o mnie i o tym, żeby taki John Mirra był szczęśliwym człowiekiem, kiedy odpala koda i żeby chciał go odpalać, bo wie, że to będzie tak naprawdę quality time, to możliwe, że to wszystko się pozmienia. Ale na dzień dzisiejszy uważam, że po prostu Call of Duty nie działa. Nie wiem, jak jest z wami, zwłaszcza z takimi graczami, którzy grają naprawdę dużo w koda, zwłaszcza na początku i robią te wszystkie komentarze. Nie komentarze, tylko kamuflaże. I czy też jest tak, że na początku macie po prostu taki mega wkręt i w momencie, w którym już zrobicie te kamuflaże, przestajecie w to grać. I na przykład właśnie idziecie na Warzone'a, czy gracie w to bardzo sporadycznie.
E, bo powiem szczerze, że jeżeli gra nie angażuje i jest jaka jest, a to, że tych graczy w tej grze jest coraz mniej, świadczy o tym, że nie jestem jedyną osobą, to niestety zaczynam się zastanawiać, czy Call of Duty nie powinno przejść na tryb darmowy.
Tutaj robię antenę. Gaszę, gaszę, gazowe.
I jeżeli to tak ma wyglądać i ten grind ma być taki wymuszony, to może za darmo to wszystko miałoby sens. Ale jeżeli ja mam płacić za coś, co po jakimś czasie daje mi poczucie, że jest pracą, za którą powinienem dostać pieniądze, bo jestem beta testerem, a tych pieniędzy nie dostaję i jest w miarę okej, i są też fajne spotkania i są fajne momenty, ale wiele rzeczy jest po prostu przeciętnych, to zaczynam się zastanawiać, czy naprawdę chcę przeznaczać na to pieniądze.
Mam dobra.
I naprawdę są takie gry, które mają mega, mega element pay to win i wydaje mi się, że w tym momencie znalazłbym takich bez problemu gier z dziesięć. Że pomimo tego, że jestem osobą, która po prostu jest, ma alergię na pay to win, to bardzo możliwe, że w tych grach miałbym więcej funu na przestrzeni całego roku, niż w tym momencie daje mi Call of Duty. Więc jestem szczery, nie obrażajcie się, fanboye. Po prostu uważam, że Call of Duty już tak nie kopie.
Jest, są.
I nie wiem, czy to się zmieni, ale jeżeli będziemy szli w tym kierunku, w którym idziemy teraz, to się nie zmieni.
Jeden.
Przynajmniej nie dla mnie.
Brawo.
Możliwe, że po prostu gra elegancko mnie wypchnie i powie sobie, wiesz co, stary dziadu, nie kupujesz bundli i narzekasz?
Panowie, spokojnie.
Zrobimy tak, żeby ci się nie podobało. Bo teraz gra się zmieniła. Zasady są inne. Jeżeli nie jesteś współcześnie dostosowanym graczem, który chce grać w Call of Duty przebranym za Nicki Minaj, to tam są drzwi. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym.
Mam. Jeden w budynku, tupa.
Mission accomplished.